Żeby ich miejsce było właśnie tutaj, w tych czterech murach, z, z ochroną całodobową i wyżywieniem, czarna kawa, czarny chleb.
Duma, honor i ojczyzna!
Duma, honor i ojczyzna! Duma, honor i ojczyzna! Duma, honor i ojczyzna!
Bytom przeciwko imigrantom!
Bytom przeciwko imigrantom! Bytom przeciwko imigrantom!
Coś słabo was słychać! Jeszcze raz! Bytom
przeciwko imigrantom!
Bytom przeciwko imigrantom! Bytom przeciwko imigrantom!
Bytom przeciwko imigrantom!
Ani Unia, ani NATO! Polska tylko dla Polaków!
Ani Unia, ani NATO! Polska tylko dla Polaków!
Kochani, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ja tu wspomniałem wcześniej o mediach. Te media y, współczesne, dominujące w Polsce, robią bardzo wielu Polakom krzywdę. A głównym takim medium w Polsce jest Gazeta Wyborcza. Ciężko mi to przeszło przez gardło, ale musimy zakrzyknąć teraz takie hasło. Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! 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 Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika!
Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Jeszcze raz wszyscy, przód tak samo! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Rząd na bruk!
Bruk na rząd!
Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Jest jeszcze lepsze hasło. Rząd do wora, a wór do jeziora! Rząd do wora, a wór do jeziora! Rząd do wora, a wór do jeziora! Rząd do wora, a rząd do jeziora!